Mają być referendum nad rządem Donalda Tuska. Tak wczoraj kandydat Prawa i Sprawiedliwości mówił o zbliżających się wyborach prezydenckich, a patrząc na notowania rządu, to już moje dopowiedzenie, no ten wynik nie byłby chyba takiego referendum najlepszy dla waszego rządu. Rozumie pan, dlaczego te notowania są takie kiepskie?
Notowania są normalne, natomiast jeśli chodzi o wystąpienia pana kandydata Nawrockiego, to było wystąpienie, jakby pan Nawrocki chciał być premierem, a nie prezydentem, ponieważ wszystko, o czym mówił, jest w gestii rządu, a nie prezydenta, więc jemu się coś pomieszało. Jeśli chce być...
Pogonię rząd do roboty, mówił wczoraj.
No tak, oczywiście, bo prezydent Rzeczypospolitej Polskiej ma narzędzia, żeby kontrolować rząd. No chyba nie. I panu Nawrockiemu się coś pomieszało. Jeśli chce być liderem partyjnym, to niech wystartuje na prezesa Prawa i Sprawiedliwości i zobaczymy, jaki wtedy osiągnie wynik. Podejrzewam, że marginalny.
Ale nie boicie się w rządzie, że rzeczywiście te wybory będą takim za albo przeciw, takim plebiscytem po tym dwuleciu prawie rządu Donalda Tuska?
To nie jest plebiscyt, tylko to są wybory na najwyższy urząd w państwie. I prezydent Polski ma pewne prerogatywy, ale pewnych nie ma. A panu Nawrockiemu chyba się to pomieszało. Będziemy głosować na kandydata, który chcemy, żeby pomógł poprawiać Polskę, a nie wetować każdy projekt, który wychodzi z Sejmu i Senatu, co może mieć miejsce, jeżeli to przejmie pan Nawrocki, ponieważ potrzebujemy prezydenta, który chce wspólnie prowadzić Polskę do przodu. I dlatego myślę, że jeżeli gdyby miał wygrać pan kandydat Nawrocki, to dojdzie do sytuacji pogarszenia.